Take care, bye bye.
I jedziemy! Juhu!
Ty nie walnij się też czasem tam, nie? Yeah!
Bubu! Fajnie?
<laughs> Mogę was rozbijać trochę.
No. Jedziemy! Ale zabawa, co?
Bubu sypia. Bubu!
Ja! Fajnie? W drugą stronę. W drugą.
O ja.
Odkręcić trzeba trochę się, co? Good. Dziewczynka idzie. Ale fajnie, co? Gdzie tata jest? Zobacz.
<laughs>
Podoba ci się, co? Takie zabawy.
Zdjęcie wam zrobię. Odwróćcie się. Tutaj do mnie.
To tamtym mogłeś.
Uwaga. Bubu. Raz.
A idź po aparat. To zrobimy kilka zdjęć, możemy iść jak chcesz. Mnie też
No jak?